Film zaczyna się w szwedzkim miasteczku Abisko, gdzie płatny zabójca o imieniu Jack właśnie zakończył zabawę z kobietą o imieniu Bella, ale kiedy wyszli z drewnianego domku, nagle pojawił się snajper, nie wiadomo skąd, i zaczął celować, by ich oboje zabić. W takiej sytuacji Jack, jako profesjonalny zabójca, szybko odpowiedział ogniem do tych, którzy próbowali go zabić i w końcu udało mu się zabić jednego z nich. Jednak zaczął podejrzewać, że to Bella była mózgiem całego planu morderstwa. W końcu Jack zdecydował się zastrzelić kobietę, a potem kontynuować eliminowanie ludzi, którzy próbowali go zabić. W skrócie, po przetrwaniu zamachu Jack postanowił udać się do Włoch, do Rzymu, by spotkać się ze swoim najlepszym przyjacielem Felixem. Felix to agent z centrali, który przydziela misję wszystkim płatnym zabójcom działającym w terenie. Podczas spotkania Felix wyjaśnił, że Bella nie należała do grupy, która ścigała Jacka w Szwecji i że to nieszczęśliwy zbieg okoliczności, że musiała zginąć w tym ataku. Na razie Felix poprosił Jacka, by przeniósł się do odległej miejscowości o nazwie Castlevio, ponieważ Jack miał spotkać tam innych agentów, by przeprowadzić nowe misje. Korzystając ze swojego zabytkowego samochodu, Jack wyruszył w pośpiechu w kierunku miasta. Po dotarciu na miejsce, zmęczony po długiej podróży Jack udał się na odpoczynek do wynajętego lokum, które przygotował dla niego Felix. Następnego ranka kontynuował zwiedzanie każdego zakątka miasta, aż w końcu ponownie skontaktował się z Felixem, by zapytać o szczegóły misji, którą miał wykonać. Wtedy Felix poprosił Jacka, by złożył karabin snajperski, który miał być gotowy w mniej niż tydzień, ponieważ broń miała być użyta przez innych agentów do eliminacji potencjalnych celów, które miały przybyć do miasta. Zaraz po otrzymaniu zlecenia do Jacka niespodziewanie przyszedł ksiądz o imieniu Benedetto i zapytał o cel jego przyjazdu do miasta. Ostatecznie Jack przedstawił się jako fotograf, który będzie podróżował po kilku miejscach, by przygotować artykuł. W skrócie, chwilę po powrocie z wizyty u księdza Jack, który właśnie wrócił do wynajętego lokum, zaczął ponownie trenować fizycznie i obserwować każdy zakątek miasta, które mogłyby później służyć za kryjówki. Kiedy z tym skończył, zaczął bywać w kawiarni, gdzie poznał kobietę o imieniu Metyldę, która okazała się być agentką przydzieloną przez Feliksa do odbioru zamówienia na broń, którą Jack miał przygotować. W końcu zaczęli omawiać szczegóły dotyczące karabinu, którego chciała Metyldę. Metyldę wyjaśniła, że karabin musi mieć magazynek na 10 nabojów oraz zasięg umożliwiający strzelanie na odległość od 150 do 175 metrów, w tym obowiązkowo musi być wyposażony w tłumik. Po krótkim spotkaniu z Matildą Jack udał się na pocztę, by odebrać paczkę z materiałami do złożenia broni. Gdy już ją odebrał, rozpoczął składanie broni krok po kroku, wykorzystując swoje umiejętności. Z czasem jednak Jack, który nagle stracił motywację do dalszej pracy, postanowił kontynuować składanie broni następnego poranka. W końcu udał się na poszukiwanie rozrywki, odwiedzając pewne miejsce. Następnego dnia, ponieważ jego praca była opóźniona, Jack ruszył nocą do warsztatu samochodowego, by poszukać kilku materiałów potrzebnych do dalszego składania karabinu. Jednak po powrocie z warsztatu przypadkowo natknął się na prostytutkę o imieniu Claire, z którą spędził poprzednią noc.
Jack, zadowolony ze spędzonego z nią czasu, postanowił zaprosić ją na kolejne spotkanie. Po powrocie do wynajmowanego lokalu, Jack, goniący terminy, kontynuował składanie broni, wprowadzając niewielkie zmiany, aby pasowała do zamówienia Metyldai. W końcu, po wielu dniach ciężkiej pracy, karabin został perfekcyjnie złożony. Następnego ranka, po przetestowaniu broni, Jack niestety nie był zadowolony, ponieważ jego własnoręcznie wykonana broń wciąż miała pewne wady. Jakiś czas po zakończeniu testu Jack, który tęsknił za Klarą, zaczął odwiedzać miejsca rozrywki, by ją odnaleźć, ale niestety tej nocy Claire nie pracowała. Jednak zaraz po wyjściu z lokalu rozrywkowego nagle pojawiła się tajemnicza osoba, która z ukrycia zaczęła obserwować każdy jego ruch. Jack, który zorientował się, że jest śledzony, postanowił zatrzymać się przy sklepie, gdzie zauważył, że ktoś go obserwuje z daleka, a niedługo potem tajemnicza postać nagle zniknęła. W skrócie, następnego dnia, po ponownym zaproszeniu Metyldai na spotkanie, w końcu udali się razem do lasu, by przetestować karabin, który Jack udoskonalił. Po przetestowaniu Metylde była zadowolona, ponieważ karabin Jacka idealnie odpowiadał jej wymaganiom, jednak problemem były nieoptymalne lornetki, więc poprosiła Jacka, by je ulepszył i uczynił bardziej precyzyjnymi. Po odprowadzeniu Metyldai na stację Jack, który tęsknił za kobiecym dotykiem, zwłaszcza za pieszczotami Clary, ponownie zaczął odwiedzać miejsca rozrywki, aż w końcu udało mu się znów spotkać Klarę. Po zaspokojeniu ziemskich przyjemności Jack, który właśnie wrócił do wynajmowanego lokum, zaczął udoskonalać swój karabin. Następnego ranka, podczas śniadania w kawiarni, Jack przypadkowo natknął się na Klarę. Claire, która potajemnie darzyła Jacka uczuciem, niespodziewanie zaczęła zapraszać go na randki w dni, kiedy miała wolne. Gdy Jack miał wrócić do wynajmowanego mieszkania, ponownie zaczął być śledzony przez tajemniczą osobę, która obserwowała go z ukrycia. Był to zabójca ze szwedzkiego oddziału, wysłany, by zabić Jacka. Jack zorientował się, że jest śledzony i sprytnie zaczął zwodzić zabójcę imieniem Hunter, sam obierając go za cel, przez co doszło do strzelaniny między nimi. Po chwili Hunter, który uciekł, bo skończyły mu się naboje, został łatwo dogoniony przez Jacka i skutecznie zlikwidowany. Tuż po tym Jack natychmiast skontaktował się z Felixem, by opowiedzieć o szwedzkich zabójcach, którzy odnaleźli jego lokalizację. Mimo niebezpieczeństwa Felix wciąż kazał Jackowi pozostać w mieście do zakończenia misji. Następnego dnia, po spędzeniu czasu z Klarą, Jack zaczął być bardzo ostrożny, obserwując każdy podejrzany ruch, obawiając się, że nadal może być śledzony. Kolejnego poranka Jack, płatny zabójca, który zakochał się w prostytutce, znów zaprosił Klarę na spotkanie. W końcu udali się razem do lasu nad rzeką, by spędzić czas. Jednak w trakcie czułości Jack przypadkiem odkrył pistolet w torbie Clary. Pomyślał, że Claire może być jednym z zabójców nasłanych na niego. Zanim jednak popełnił drugi błąd, Jack, obawiając się kolejnej pomyłki, zapytał Klarę o broń.
Wtedy Claire wyjaśniła, że nosi ją codziennie celowo, ponieważ wiele kobiet w jej zawodzie zostało zamordowanych podczas pracy nocą, więc nosi ją dla bezpieczeństwa. W drodze Claire nagle wyznała, że chciałaby, aby Jack zabrał ją z miasta i pojechał z nią gdziekolwiek, bo to jedyny sposób, w jaki mogła okazać swoją miłość. Słysząc to, Jack odpowiedział tylko uśmiechem, bo nie potrafił podjąć decyzji, by ją zabrać. Jednak następnego dnia, zmęczony życiem płatnego zabójcy i nie mogąc przestać myśleć o prośbie Clary, Jack w końcu pośpieszył do Feliksa, by oznajmić mu swoją decyzję odejść z zawodu. Felix, słysząc decyzję Jacka, początkowo ją zaakceptował i obiecał, że pozwoli mu odejść po wykonaniu tej jednej ostatniej misji. Jednak zaraz po zakończeniu rozmowy telefonicznej Felix skontaktował się z Matildą i przekazał jej nowe zadanie – zabić Jacka, gdy tylko odbierze od niego domowej roboty broń. Z drugiej strony Jack, który przeczuwał, że Felix nie pozwoli mu tak łatwo odejść, potajemnie zaczął ponownie modyfikować karabin, który wcześniej złożył. W dniu przekazania broni Jack wręczył złożony karabin Matildzie, po czym zaczął się z nią żegnać, ponieważ był to ich ostatni dzień spotkania. W skrócie, scena przenosi się na dzień obchodów karnawału, kiedy wszyscy się gromadzą. Jack ponownie spotyka Klarę i wyznaje, że podjął decyzję, by zabrać ją z miasta i zacząć z nią nowe życie. Tymczasem Matyldę, która otrzymała od Feliksa zadanie zabicia Jacka, zajmuje pozycję do strzału. Jednak w chwili, gdy miała oddać strzał, broń nagle strzeliła wstecz, trafiając ją w twarz i zabijając na miejscu. Okazało się, że ostatniego dnia przed przekazaniem Jack celowo zmodyfikował broń tak, by strzelała do tyłu, ponieważ przeczuwał, że Felix potajemnie wyśle Matildę, by go zabiła. Chwilę po śmierci Matylda i Jack natychmiast kazał Claire udać się w stronę rzeki. Obiecał jej, że wróci, gdy załatwi ostatnią sprawę, bo wciąż musiał zlikwidować Feliksa, który nadal próbował go zabić. Zaraz po spotkaniu Jack szybko oddał strzał w mężczyznę i w końcu Felix zginął z jego rąk. Chociaż udało mu się zabić Feliksa, Jack niestety został postrzelony w brzuch. Obawiając się utraty przytomności, Jack w pośpiechu udał się na miejsce, gdzie czekała Claire. Film Amerykanin kończy się sceną, w której Jack dociera do miejsca, gdzie była Claire, spełniając swoją obietnicę, by zabrać ją ze sobą i rozpocząć nowe życie.